<clears throat> Dzień dobry, nazywam się Marian. Ding dong! O, pójdę otworzyć. O, cześć Wacuś, chodź. Dzień dobry. Nazywam się Wacuś, czyli Wacuch. Ta, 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 ta! A oto program Marian i Wacuś. Tan, tan, tan. Dobra. To co zrobimy najpierw? Wiem, że masz samochód, Marian. A, co to? Trzęsienie ziemi. Nie, to pewnie sąsiad o coś walnął. A więc, podobno masz samochód. Chodźmy się przejechać. No dobra. Ja też mam samochód, tylko on jest wypożyczony i trochę mały. O! Ja mam pomysł. Ty, Wacek, może się pościgamy? Nie. Bez sensu. I tak bym przegrał i tak. A dlaczego byś przegrał? Przegrałbym dlatego, że po pierwsze, <clears throat> mój samochód wyciąga tylko 2 dychy na godzinę i ma 2,5 konia mechanicznego. Właściwie to nie konia, tylko kucyka mechanicznego. A mój ma 650 koni mechanicznych i wynosi 3 stówki, 350. Ja nie mogę, skąd ty wyczesnąłeś taką furę? Wygrałem. A gdzie? W totolotku. He, he, he. Tak, bardzo śmieszny to był sarkazm. Dobra, chodź do tej fury, dobra. Ta ta ra ta ta ta, ta ta ra ta ta ta, ta ta ra ta ta ta. Whee!
O! O! No, to ci zrobiłem czerwoną farbę na samochodzie. A teraz mógłbyś jechać wolniej i zawieźć mnie do mojego domu, a nie do szpitala? Nie, do domu. Potem sam pojadę do szpitala swoim gruchotem, żeby było wolniej. No dobra. To jedziesz, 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 jedziesz. Gaz, gaz, gaz. O! No dobra, dzięki za podwózkę. Pójdę po telefon do domu. Dobra, ja na ciebie poczekam. Dzień dobry, czy tu pogotowie? Tak. Chciałbym, żebyście po mnie przyjechali, bo trochę mnie boli twarz i ręka. I tak. I mi się chyba trochę zwichnęła. I proszę przyjechać na ulicę Klockową 10. No dobrze. Dobra, to jedę, na razie. O! Au! Nie mogłeś trochę wolniej? Nie. Nie, niestety. Nic ci nie poradzę, że mój samochód jest taki szeroki. A, no dobra, na razie. Dobra, leżę na stole operacyjnym w szpitalu. Tylko właśnie nie wiem, dlaczego na operacyjnym. Nie wiem, dlaczego nie leżę na łóżku. Bo głupi lekarz jeszcze tu nie przyszedł. A nie, sorry, to jest łóżko, jestem już po operacji. I tak.
No dobra. Gdzie ten lekarz? Miał mi przynieść wyniki badań. I co mi się właśnie działo. Wtedy jak mi da te wyniki, to już będę mógł sobie iść. Ależ mi się nudzi. Bania u cygana, bania u cygana, hej, bania u cygana do rana. O! Bania, hej, bania, hej, bania u cygana do rana. Raz, dwa, tres, cuatro, ta, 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 ta. Ui, au, moja twarz. Nie, żartuję, nie boli. To się pobawię w Assassina. Wow, nie wiedziałem, że tak umiem. To jest Wacław! Tajny agent Wacław! Dobra, idę po tego lekarza. O, dzień dobry, właśnie pan przyszedł. To poproszę te wyniki i ja już sobie pójdę. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia. A, no nareszcie! Kazali mi jeszcze podpisywać różne rzeczy. Ja się tu już prawie zesrałem z nudu. No dobra, ja idę po samochód, bo chwilę temu właśnie rozsyłałem zaproszenie na imprezę na jutro przez komórę. Nie, żartuję, przez kompa. Dobra, to ja idę. Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana, o! Bania, hej, bania, hej, bania u cygana do rana, o! Raz, dwa, tres, cuatro, tu, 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 tu. Teraz będę jechać do około godziny do mojego kolegi. No a więc to ja jadę i właśnie tego i No. I jeju, ale to się długo włącza. No ale dobra. Mam takie gówniane radio. Dobra, chyba już się włącza.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem.
O, dobra, już. A, zacięło się. Uff. Niestety będzie się zacięło.
Klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Na mleko mam alergię. O! Jedna z moich ulubionych piosenek.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Ale fajne disco. Może jutro to puszczę właśnie na tej imprezce. O fuck, co to jest? Ale disco!
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
O, siema Marian!
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Słuchaj mojej muzy!
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszę dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, mam teraz rozwolnienie.
No dobra, to ja spadam. Nara. Nara Marian, nara Wacek.